Spotykam się z różnymi specjalistami, głównie z nauk ścisłych. A w tych naukach ścisłych no jedna jest, która zawsze jest blisko mojego serca, czyli geodezja i kartografia. Ba! Tylko tyle, że teraz ta geodezja i kartografia to już nie są ludzie, którzy wędrują przez świat i tworzą mapy na podstawie tego, co zobaczyli albo ewentualnie zmierzyli. Teraz to się odbywa zupełnie inaczej. Dziś mam zaszczyt i przyjemność rozmawiać z panem doktorem habilitowanym Dariuszem Gotlibem, z, teraz muszę popatrzeć, z Centrum Analiz Geoprzestrzennych i Satelitarnych przy Wydziale Geodezji i Kartografii Politechniki Warszawskiej. No to już mam nadzieję, że już wszystko teraz powiedziałem, tak?
Zgadza się.
Dobrze. No a, przepraszam, jeszcze nie podałem, że profesorem, profesorem Politechniki.
I dodatkowo pracownikiem.
Dobrze. Proszę pana, to w takim razie, wie pan, wszyscy ci geodeci się zajmują różnymi pomiarami, tam między innymi chodzą z tymi teodolitami, z łapami, z tymi łatami takimi, to taka, taka jest deska, która, na której jest podziałka i dzięki temu można określić, czy coś jest wyżej, czy coś niżej i tak dalej. Teraz, no poza tym korzysta się ze zdjęć lotniczych, no ze zdjęć satelitarnych, to rozumiem, ale to pana centrum, które zresztą ma piękną nazwę Cenagis, to co ono robi?
Dziękuję wszystkim za zaproszenie. Dziękuję za przedstawienie. Co robi centrum? No my, tak jak Pan przed chwilą powiedział, jesteśmy taką, takim centrum wspomagającym działanie Wydziału Geodezji i Kartografii i Politechniki. No, tu przede wszystkim zarządzamy pewną infrastrukturą, która ma służyć naukowcom do prowadzenia badań w sposób bardziej efektywny niż wcześniej, do nowych badań, do rozszerzania tej działalności właśnie w zakresie od pozyskiwania tych danych, o których Pan wspomniał, do przetwarzania, udostępniania nowoczesnymi metodami. I to jest nasze zadanie, oczywiście nie tylko w ramach wydziału, ale też szerzej, bo bardzo szeroko kooperujemy tutaj z wieloma jednostkami naukowymi z całej Polski. Mamy nawet taką sieć kooperacji założoną, to się nazywa Sieć Naukowa Analiz Geoprzestrzennych, gdzie no w tej sieci mamy współpracujących dwadzieścia siedem jednostek oprócz nasz, naszej. No i centrum ma różne aspekty działalności, właśnie od tego, co powiedziałem, analizowania danych, tych wszystkich satelitarnych, bo to jest masa dzisiaj informacji napływających codziennie poprzez działanie w obszarze teledetekcji, czyli rozpoznawania tych obiektów, które widzimy na zdjęciach, poprzez przetwarzanie danych ze skanerów laserowych, z dronów, z samolotów. To jest taki jeden obszar, oczywiście zaraz pewnie więcej troszkę o tym powiemy, ale drugi obszar naszej działalności to jest skupienie się na takich laboratoriach, które służą, żeby sprawdzać różne instrumenty pomiarowe i sensory pomiarowe, żeby sprawdzać ich jakość, dokładność tych pomiarów, bo jeżeli już mierzymy, to musimy wiedzieć, czy dobrze mierzymy to przede wszystkim, jaka jest wiarygodność tych pomiarów. I trzeci jeszcze element naszego centrum, który no, jest taki, taką kontynuacją wieloletniej już działalności, a ta działalność, bo ta nazwa, którą dzisiaj pan redaktor przedstawił, wcześniej mieliśmy Obserwatorium Astronomiczno-Geodezyjne i ono tak trochę pączkowało, połączyło się z naszymi pomysłami. W tamtym laboratorium też już nie prowadzimy, w tym obserwatorium, takich klasycznych pomiarów astronomicznych przez lunetę. Dzisiaj to są obserwacje na przykład satelit tych, które pozwalają nam na pozycjonowanie nas, popularnie nazywany G P S, chociaż szerzej mówiąc dzisiaj to jest G N S S, Global Navigation Satellite System. I zajmujemy się również tym, takimi pomiarami, analizą tych sygnałów, ale również analizą przyspieszenia siły ciężkości Ziemi, analizowaniem tych danych, które potem służą do pewnych takich globalnych obliczeń w skali całego świata, Europy, świata. To oczywiście pokrótce, kilka, takie trzy główne obszary naszej działalności. Wszystko związane z lokalizacją, szukaniem tej lokalizacji, mierzeniem Ziemi i analizą tych danych z pomiarów.
Ale powiedzmy te pierwsze rzeczy, o których Pan wspomniał, czyli rzeczy, które dotyczą właśnie między innymi rozpoznawania tych danych satelitarnych dla samolotów, dla dronów, dla innych. No teraz chyba to jest szczególnie ważne, no bo przecież informacja o tym, co się znajduje w terenie, jak rozpoznać to, co się znajduje, co to jest ta plamka, która się nagle pojawiła, to to jest chyba w tej chwili wyjątkowo ważne. No i od rozwoju tych metod i, i od rozpoznawania tych obiektów, no może zależeć nasze bezpieczeństwo po prostu.
Absolutnie tak, aczkolwiek tak samo ważne, bym powiedział, są te cywilne zastosowania, zaraz o tym wspomnę. Tu dzieje się bardzo dużo, a już znaczy sama teledetekcja to nie jest od dzisiaj, to nie są ostatnie lata. Ja już studiując uczyłem się teledetekcji, wtedy się nie nazywało to wszystko sztuczną inteligencją. Dzisiaj bardzo nam sztuczna inteligencja.
Nie, nie, do sztucznej inteligencji jest jeszcze daleko, ale ja pamiętam jeszcze w latach...
Ale tu nie, nie jest daleko. Właśnie chciałem tu powiedzieć, panie redaktorze, że dzisiaj w tym zadaniu, o którym pan wspomniał, o które pan zapytał, to właśnie technologie, metody sztucznej inteligencji odgrywają kluczową rolę. To znaczy,
Nie, ja może źle się wyraziłem. Chodziło mi o to, że w latach siedemdziesiątych, bo ja wtedy się zetknąłem z teledetekcją, no to, to jeszcze wtedy do sztucznej inteligencji było bardzo daleko, ale, no ale wtedy właśnie to rozpoznawanie, co jest na tych zdjęciach satelitarnych, które były bardzo niedoskonałe, ich szczegółowość odwzorowania terenu też nie była nadzwyczajna, w każdym razie tego, co w cywilu można było zobaczyć. No to teraz ci właśnie specjaliści od teledetekcji musieli się nieźle napracować.
A teraz te zobrazowania są doskonałe, wielka rozdzielczość i to jeszcze wiele kanałów spektralnych, nie tylko światło widzialne. To jest no, niezwykłe bogactwo informacji, której tak pojedynczy człowiek już nie jest w stanie przetworzyć. I dlatego trzeba budować właśnie takie centra jak nasze, angażować moce obliczeniowe, najnowsze technologie informatyczne, ponieważ zarówno te zbiory ogromne danych, które często nazywamy big data, z angielskiego czasami dużymi zbiorami danych, ale to nie oddaje specyfiki tych zbiorów danych, ponieważ big data to są dane dynamicznie zmieniające się, często nieuporządkowane. No nie chciałbym może tutaj w szczegóły wchodzić, ale właśnie, po pierwsze potrzeby są większe od tych, o których pan wspomniał, militarnych, ale zmienia się klimat, są zagrożenia, są susze, są powodzie. To jest niezwykle ważne w monitoringu, przeciwdziałaniu skutkom różnych zdarzeń. Czyli zarówno potrzeby są od strony cywilnych zastosowań, gospodarczych zastosowań, aż po te, które do dzisiaj nabierają szczególnego znaczenia, te militarne. I oczywiście analiza danych, nie tylko satelitarnych, nie tylko tych zobrazowań, mimo ich wielkiej jakości, ta analiza w połączeniu z innymi danymi. Mamy masę w tych ostatnich latach zgromadziliśmy w Polsce, nie my jako uczelnia, nie my jako centrum, bo my sami sobie nie gromadzimy tych danych, ale służby krajowe zbudowały tak zwaną infrastrukturę informacji przestrzennej. Tu wiele instytucji odgrywa bardzo dużą rolę, ale szczególnie Główny Urząd Geodezji i Kartografii, czyli Polska Służba Geodezyjna i Kartograficzna. Mamy modele w zasadzie wszystkich budynków w Polsce, pokrycie terenu, to co się nazywa bazą danych obiektów topograficznych. Mamy wiele innych źródeł danych, tu nie chciałbym nikogo pominąć i dopiero razem analiza tych danych no, daje nam niezwykłe możliwości, dużo, dużo większe niż kiedykolwiek wcześniej, ale zarazem wymaga najnowszych technologii do ich przetwarzania.
Wie pan, ja z upodobaniem przypominam dwie rzeczy. Pierwsza to taka, że na podstawie analizy zbiorów, czy analizy stanu na przykład wilgotności ziemi na wiosnę można ocenić, jakie będą zbiory latem. No i do tego dostosować zarówno zakupy, jak i sprzedaż zboża. No i w ten sposób osiągnąć lepsze cele, czy powiedzmy no, zoptymalizować cały ten proces. Są także inne rzeczy, których dowiadujemy się dzięki właśnie tej teledetekcji, bo możemy wykryć już dużo wcześniej jakieś zjawiska typu, nie wiem, osuwiska, typu zmiana poziomu gruntu i tak dalej, i tak dalej. To są naprawdę rzeczy fantastyczne. No i jak, jak się w to naprawdę tak wgłębić, no to ilość i znaczenie tych informacji dla nas jest po prostu niesamowite.
Zgadzam się. I mamy większe wyzwania w związku, w związku z tym, bo są większe oczekiwania.
A no a, oczywiście, tak.
I, i, i tych zagrożeń jest więcej, jak się okazuje. I ym, też oczekiwanie ze względu na to, jak chcemy szybko iść do przodu, rozwijać się jako kraj gospodarczo, te dane są potrzebne. Kiedyś nie mieliśmy tych możliwości, nie było wyzwań, musieliśmy sobie radzić z tym, co mieliśmy. A dzisiaj mm, możemy odpowiadać bardziej na oczekiwania całego na, naszego otoczenia. No i te mapy też mają inny wymiar. Nawet czasami już słowo mapa, akurat ja jestem kartografem, kartografem też geoinformatykiem, bo nie jestem specjalistą chociażby od teledetekcji, od razu chciałem też powiedzieć. Mamy tutaj na wydziale specjalistów z wielu dziedzin, w szczególności też z teledetekcji. Ja z kolei bardziej zajmuję się tworzeniem modeli, jak zamodelować świat, żeby on był potem, żebyśmy mogli tą informację, jak to z każdego modelu, z uproszczonego modelu świata przekazać użytkownikowi, czy to w postaci mapy tradycyjnej, wydrukowanej, czy to w postaci mapy komputerowej, czy to w systemie nawigacyjnym. No a do tego jest oczywiście potrzebna geoinformatyka i informatyka, bo dzisiaj tak te narzędzia wyglądają i technologie, ale no, zmierzając do tego początkowej części pytania, to my budujemy te modele, ten, opisujemy ten świat w taki sposób, żeby właśnie już dzisiaj każdy, niekoniecznie specjalista, mógł sam wręcz pewne analizy przeprowadzić.
Ha, panie profesorze, tylko tyle, że czasami to się źle kończy dla zainteresowanych. Na pewno pan zna historię, jak to Grecy wpadli na pewnego rodzaju oszustwie, ponieważ dostawali pieniądze na rozwój sadów ym, takich ym, drzew oliwkowych. No i wszystko byłoby cudownie, gdyby nie to, że no, nawet jak przyjeżdżali kontrolerzy, no to co, no sprawdzali pierwsze drzewka przy drodze, są cudownie, sad jest, no to dotacja się należy. Po czym zdjęcia satelitarne wykazały, że tak, tylko drzewka przy drodze są prawdziwe, a cała reszta jest fałszywa. To są sztuczne drzewka, które oni kupili w Chinach, no i nie było żadnego z tego pożytku, a dotacje były. No to wobec tego tutaj oczywiście dotacje trzeba było zwrócić i wyszło na jaw oszustwo. Drugie, druga rzecz, która mi się też przypomina w związku z tym, że ta teledetekcja to może być, wie pan, i dobra, i zła, ponieważ też w jednym z krajów, bodaj właśnie w Grecji albo w Hiszpanii, też no, nikt się nie chciał przyznać do tego, kwestia oczywiście podatków, że ma przy domu basen. No to oczywiście nikt nie miał tego basenu, broń Boże. Ale jak zrobiono zdjęcia satelitarne, to się okazało, że basenów jest ho, ho, ho i jeszcze trochę. No wobec tego oczywiście urząd, urzędy skarbowe natychmiast zaczęły nakładać odpowiednie podatki i kary za zatajenie tych, tych basenów. Także teledetekcja no, tym właścicielom domów się nie przysłużyła, ale dla państwa to było bardzo ważne, no bo ukróciła te oszustwa.
I tak się dzieje do dzisiaj. No, myślę, że większość z nas, tu myślę słuchaczy, jeżeli chodzi o takie zastosowania teledetekcyjne, to może kojarzyć z dwoma aspektami. Właśnie tym wykrywaniem, ja powiem pół żartem, pół serio, ale tych czołgów, prawda? A z drugiej strony dopłatami dla rolników. I właśnie tą oceną, bo od tego wynika, właśnie z takich analiz wynika, czy ta dopłata się należy, czy nie. No i tu trudno już oszukać. Rzeczywiście to jest bardzo precyzyjne i, i te technologie poszły w tym zakresie bardzo daleko i to oczywiście się może komuś nie podobać.
To znaczy, przepraszam bardzo, u nas też się takie rzeczy robi i też...
Absolutnie, w całej Unii wszystkie dopłaty dla, dla rolników oparte są między innymi o analizę zobrazowań.
A, czyli jeżeli ktoś wziął dopłatę, ale nie robi, czy nie uprawia tego, do czego się zobowiązał, to po prostu będzie musiał zwracać tę dopłatę.
No na przykład. <laughs> Oczywiście jest też wywiad terenowy, są jeszcze inne technologie, bo
Aha. No to nie, no to, to, to wiem, wywiad terenowy, ale to wie pan, często tego, tego kontrolera to można wyprowadzić w pole, a tutaj się okazuje, że na zdjęciu...
a tutaj się nie da za bardzo, tak.
Nie, tutaj się nie da. No, fantastyczne rzeczy, no więc proszę pana, mogę podziwiać tylko, że zajmują się państwo takimi sprawami. Trochę bardziej mnie, ja bym powiedział, może nie zmartwiło, ale zainteresowało to, że państwo tak dbają o tę dokładność tych pomiarów, o sprawdzanie tych narzędzi. Dlaczego?
Dlatego, że każdy, każda informacja jest tyle warta, na ile jest wiarygodna. I poza tym no, cały przekrój, my się zajmujemy w ogóle branża tak zwanej, no to trochę taki tradycyjny nazwa, która się też trochę czasami zmienia, nawet jeśli chodzi o kierunki studiów czy nazwy zakładów, ale trzymajmy się tego, że to jest geodezja i kartografia. Jest naprawdę bardzo szeroka. I tak jak nawet u nas na Wydziale Geodezji i Kartografii są specjaliści, którzy zajmują się pomiarem, instrumentami, które służą do na przykład obsługi budowy, do podziału działki. Tego nauczamy studentów, ale oczywiście z tym są też powiązane badania, gdzie ten pomiar musi być precyzyjny, bo od tego zależy dokładność wytyczenia obiektu. Oczywiście to jest różna, z różną dokładnością pewne rzeczy w terenie geodeta, taki pomiarowy geodeta musi zrobić, to zależy od klasy obiektów, inaczej komin wielki, a inaczej może zasięg lasu czy, czy jakiejś roślinności. I więc trzeba badać te instrumenty. Z drugiej strony dzisiaj wiele, wiele pomiarów bazuje na skanerach laserowych, właśnie na kamerach i to czasami takich kamerach malutkich, które są zainstalowane na dronach. One są powszechnie dostępne, a coraz łatwiej jest wykonać te pomiary. Nie trzeba skończyć studiów całych, żeby je wykonywać. To jest pod ręką dla każdego.
No ale znowu, ten, kto zamawia takie pomiary, czasami chciałby zweryfikować, czy to na pewno jest dobrze zrobione, czy ta kamera nie spadła w międzyczasie i czy ten skaner to nie jest taki skaner za parę złotych, który nie jest porównywalny dokładnością z profesjonalnym narzędziem. No i my mamy taką ideę, plan rozwojowy, że chcemy w tym pomagać, zarówno profesjonalistom, którzy mają no najwyższej klasy sprzęt i chcieliby go sprawdzić, niekoniecznie tylko u producenta, bo wtedy są oczywiście też do producenta, co jakiś czas odsyłane do kalibracji takie urządzenia, ale tak na co dzień trochę, też przy okazji współpracując z uczelnią, bo tego nie powiedziałem na początku, panie redaktorze, ale naszą tutaj misją i celem tego centrum, jak i całej działalności na, na wydziale czy w Politechnice Warszawskiej, ogólnie na uczelniach, jest z jednej strony kształcić studentów, to jest jedna część naszej działalności i mając takie laboratoria, możemy ich lepiej kształcić, lepiej ich wdrażać potem do ich przyszłego działania już na rynku pracy. Ale drugą część naszej działalności to stanowią badania. My dzięki temu sami się musimy rozwijać, chcemy się rozwijać, bo to jest w nasze D N A naukowców wpisane, po to tu jesteśmy, inaczej pewnie byśmy nie byli. Ale to, co, bo to centrum zostało sfinansowane ze środków Unii Europejskiej, z programu operacyjnego, który tutaj w województwie mazowieckim był realizowany, Regionalny Program Operacyjny Województwa Mazowieckiego, i celem tego programu było nie wzmocnienie dydaktyki, nawet nie bezpośrednio prowadzenie jakichś badań podstawowych, ale wzmocnienie współpracy nauka-biznes. Czyli tak budowaliśmy te swoje laboratoria, ten zasięg, na, na tym się skupiliśmy, co może zachęcić firmy, też instytucje, szeroko rozumiany może biznes, do tego, żeby przyszedł i skorzystał. Czyli szukaliśmy rozwiązań, które mogą pomóc na pewnych etapach przynajmniej rozwoju produktu. I tu była jedna z tych identyfikacji, że pomoc w tej analizie dokładności tych instrumentów, sprawdzaniu będzie przydatna. Ale oczywiście mamy tam nie tylko takie zwykłe instrumenty, zwykłe, niezwykłe, każdy jest na swój sposób zwykły i niezwykły, więc może nie, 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 nie klasyfikujmy tego w ten sposób, ale mamy również aplikacje oparte na technologii rzeczywistości rozszerzonej, technologii gier do weryfikacji aplikacji do nawigacji, czy to na zewnątrz, czy wewnątrz budynków, gdzie możemy symulować ruch osób i sprawdzać ich percepcję. Czyli na przykład zobaczyć, jak komuś dana aplikacja podpowiada, czy dobrze, czy niedobrze. No znamy takie aplikacje. Myślę, że teraz większość z nas, i tu myślę też słuchaczy, korzysta z różnych aplikacji, ale jedne podpowiadają lepiej, drugie gorzej. My możemy badać taką percepcję, podpowiadać producentom, co dodać, co ująć, nawet jakie barwy zastosować.
No i te skanery laserowe, o których wspomniałem. No to, to oczywiście dotykam tylko wybranych takich składowych. Po to to robimy, żeby informacja, która potem na koniec dociera, miała ze sobą taką etykietkę. To jest wiarygodne, czy to nie jest wiarygodne. I na to oczywiście wpływa bardzo wiele elementów.
Bardzo, bardzo panu dziękuję za fantastyczną rozmowę. No wreszcie ktoś jasno po polsku powiedział, o co chodzi w tej całej geodezji i w teledetekcji. No bardzo panu dziękuję. Liczę oczywiście na to, że jeszcze kiedyś zechce pan poświęcić te kilkanaście minut, żeby opowiedzieć o innych państwa pracach, do czego serdecznie zachęcam.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, dziękuję za te słowa. Zachęcam do korzystania z niezwykłych map i możliwości tych map, które dzisiaj mamy, bo mapa to już dzisiaj nie tylko taki prosty obraz płaski na, na, na papierze wydrukowany, chociaż te też kochamy, te też chcemy wieszać na ścianach, ale mapa to dzisiaj model przestrzeni, który daje nam niezwykłe możliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.